Dobra, słuchajcie, to jak widać jestem w posiadaniu kamery termowizyjnej z Boscha i tutaj zrobimy sobie badanie ściany mojego domu przed ociepleniem. Po prostu tak dla siebie. Tu nam zbiornik zasłania. Będę zaczynał ocieplać od narożników. Tutaj na dole to, co widzicie, to jest brama, e, brama, blacha aluminiowa, ta startowa. Ona, jak widać, odbija promieniowanie, ale widać, cały budynek emituje ciepło. Grunt ma osiem stopni, a fundament trzynaście. Co jest słabe to ocieplenie. No widać dokładnie, gdzie są mostki termiczne. Beton bardziej przepuszcza. Okna ciepłe, jak widać. No, przejdę sobie gdzieś dalej. Najlepiej jest to widoczne w nocy, ale w nocy znowu nic nie widzę na tej kamerze z telefonu. Tak naprawdę najważniejsze są te zdjęcia z wewnątrz. No ale to potem może sobie coś zrobię. Nagram. Jak widzicie, na górze jest płyta O S B chyba z piętnaście centymetrów wełny ocieplona i lepiej izoluje niż ta ściana z pustaka. Dobra, jeszcze sobie z tej strony zrobimy ujęcie.
O. Minus dziesięć tu wskoczyło. O właśnie, chciałem, żeby mi pokazywało tylko te miejsce, gdzie najbardziej to ciepło ucieka. Dobra, tak zostawimy. Czyli ewidentnie przez beton. Z tej strony mamy troszkę inne wskazania, no bo jednak jest to strona zachodnia, a już jest gdzieś godzina szesnasta, także promieniowanie rozproszone tutaj chyba nagrzewa te ściany. A tu mamy ścianę północną. Fotowoltaika nic nie pokazuje. No i tutaj już nasz styropian powoli się układa. Dobra, jeszcze z tej strony i trzeba się brać do roboty. No, widać, ile przez drzwi ucieka. No i tak, tutaj za tym to okno jest od kotłowni. Tego pomieszczenia nie ogrzewamy, także fajna zimna ściana. Tutaj przez drzwi widać ucieka ciepło, no a łazienkę mamy już ogrzewaną. Także widać nawet ten beton na górze jest cieplejszy w tych pomieszczeniach ogrzewanych. No i tam kuchnia. Tam szefowa w kuchni, szefowa cały czas gotuje, także tam jest ciepło. Dobra, jeszcze sobie na tych ustawieniach przejdę na drugą stronę, tą od południa. Dobra, potem jeszcze nagram z wewnątrz, jak to wygląda. Wewnątrz jest ciekawiej, krótko mówiąc.